Witam. Korzeń przygotowuję bardziej. Pamiętacie, tu ucinałem, żeby się zmieściło do akwarium. Chcę to zaokrąglić, żeby to było jak najmniej, jak najmniej e, widoczne, że to było cięcie, bo to musi wyglądać naturalnie. Tutaj kawałek, tu jeszcze zasłonię roślinkami, ale go tutaj ściągnę trochę, żeby był bardziej okrągły. Żeby nie było takiego płaskiego, płaskiego ścięcia po prostu, bardziej żeby to było, wyglądało na to, że się obrobiło przez, przez lata w morzu, czy fale, czy piach. No najważniejsze, żeby ściągnąć to, nie wiem, czy mnie słyszycie, nie wiem, czy mnie słyszycie, najważniejsze, żeby ściągnąć ten, ten płaski koniec. Mokre jest, mokre jest w środku. Dobra, chyba wystarczy, tutaj tak będą przy roślinki rosły jakieś. Tu jest zaokrąglone. I co teraz? Tyle tego syfu. Wszystkie te kiełki, co mi pozostały, miałem to papierem ściernym robić, ale, ale źle to się robi, bo powstają nowe. Także wpadłem na pomysł, że je wszystkie, oj sorry, że je wszystkie opalę. Jak przyciemni korzeń, to przyciemni korzeń. Będzie fajny ciemny. Opalę te wszystkie pierdółki. Jakoby nawet taka mała pierdółka, żeby nie przycięła bojownikowi płetwy. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może akurat coś fajnego, a może nie. Powiem wam, że działa. Lepiej niż papier ścierny.
No i na pewno dojadę te szczelinki lepiej niż papierem. Potem szczotką się to umyje. Tak to wygląda. Ten korzeń. Chyba dobrze, nie? Mnie się podoba. Jak się wam podoba? Wlatuję teraz do beczki z wodą na kolejne dwa tygodnie i przypuszczam, że później będziemy robić akwarium. Dobra, do zobaczenia. No i co? Korzonek jest, jest na smyczy, przywiązany, żeby nie uciekł, żeby nikt nie ukradł. I teraz co? Wlatuję do mojego super pojemnika na moczenie korzeni. Nie mam jak tego zrobić. Poczekajcie, uczynię to jedną ręką, żeby go było później łatwo wyłowić, jak utonie. Zobaczymy, czy utonie. Nie wiadomo, czy utonie, bo go inne wypychają. Zaraz sprawdzimy. No, prawie że, prawie że. Tak się prezentuje mokry. Później już szczotą tylko go przejedziemy, jak odmoknie e, jakąś. I tyle. Dobra. Na razie. Niech moknie. Zobaczenia za, do zobaczenia za dwa tygodnie.